Kochani, po raz ostatni mówię Wam dzień dobry w ten sposób. W tym roku szkolnym oczywiście, bo nie dzień dobry w ogóle. To jest ostatni nasz filmik. Filmik, takie zajęcia nasze zdalne. Jeżeli cokolwiek jeszcze będę dla Was kręcić, to nie będą to już lekcje, tylko raczej coś bardziej dla przyjemności. Zebrałem się tak na takie krótkie podsumowanie przez ostatnie tygodnie. Podróżowaliśmy po świecie paluchem po mapie, bo niestety COVID nas trochę chyba przytrzyma. W te wakacje nie będziemy mogli pojechać gdzieś daleko. Także zwiedzaliśmy i Europę, i Amerykę Północną, i Południową, i Afrykę, i Azję, i Australię. Na Antarktydzie byliśmy w grudniu, więc tym razem Antarktydy nie zwiedzaliśmy. Moi kochani, tak zwiedzaliśmy, my jeździliśmy, lataliśmy, oglądaliśmy, ale trzeba też pamiętać o własnym bezpieczeństwie w czasie wakacji. Rozmawialiśmy o tym i w zeszłym roku przed wakacjami i zawsze mówimy też sobie o takich rzeczach przed feriami, jak należy się właściwie zachowywać. I Wy na pewno o tym doskonale wiecie, ale ja tylko tak króciutko przypomnę, żeby było bezpiecznie, jak jedziemy nad wodę. Na przykład, jeżeli będziemy nad polskim morzem w tym roku, to pamiętamy o tym, żeby nie wchodzić na falochrony. Pamiętacie, jak rozmawialiśmy o polskim wybrzeżu, tam są wbite w ziemię takie drewniane pale, jak sama nazwa wskazuje, chronią brzeg przed falami. Na to nie wolno wchodzić. Po pierwsze są te rzeczy śliskie, po drugie przy tych palach jest inna głębokość wody, może Was wciągnąć, jest to bardzo, bardzo niebezpieczne. Wiele osób, które się bawi w ten sposób, że wchodzi na falochrony, niestety no, może mieć z tego powodu poważne kłopoty. Poza tym taka bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o wchodzenie do wody w ogóle nad morzem, to musimy zwrócić uwagę, jaki kolor flagi jest obok stanowiska ratowników. Jeżeli jest biała, to śmiało możemy wchodzić do wody, jest bezpiecznie. Natomiast jeżeli flaga jest czerwona, oznacza to, że jest całkowity zakaz kąpieli i wchodzenia do wody. Z różnych przyczyn. Może być taka przyczyna, że na przykład niekoniecznie muszą być duże fale, nie wiem, pogoda sztormowa, ale na przykład może być coś w wodzie, jakieś bakterie, glony, co uniemożliwi nam wejście ze względów bezpieczeństwa, takich też higienicznych, czysto higienicznych. Nie możemy, natomiast najczęściej flaga czerwona jest wówczas, kiedy jest pogoda sztormowa, są bardzo silne fale, mocny wiatr i po prostu taka kąpiel w morzu zagrażałaby naszemu bezpieczeństwu. Czego jeszcze musimy unikać na plaży? No, przede wszystkim oddalania się od rodziców. Oddalanie się od rodziców. Pamiętajcie, że na plaży mogą być tłumy.
Może być dużo osób, stracicie z oczu rodziców, rodzice was i może być kłopot. W zeszłym roku uczyliście się na pamięć i teraz warto również sobie przypomnieć przynajmniej numer telefonu do jednego z rodziców, mamy bądź taty, bo w razie gdybyście się jednak gdzieś tam zapodziali, zaplątali, dobrze byłoby wiedzieć, bo jak ktoś was zapyta, jak będziecie zaniepokojeni, że nie możecie znaleźć rodziców, ktoś z was spyta, to będziecie wiedzieli przede wszystkim, jak się nazywacie, imię i nazwisko, i będziecie znali numer telefonu do jednego z rodziców, będzie można zadzwonić i się znaleźć. Dobrze by było też, żebyście wiedzieli, gdzie mieszkacie na wakacjach. To znaczy, żebyście znali nazwę pensjonatu, hotelu albo, nie wiem, nazwę ulicy, przy której znajduje się to miejsce. Będzie Was łatwiej po prostu w razie czego odprowadzić na właściwe miejsce. Mam nadzieję, że jednak się nie pogubicie i się nic takiego nie zadzieje. Jeśli chodzi o wodę, no to nie tylko morze, ale również jeziora i rzeki. I moi drodzy, taka zabawa w wodzie, wszystko super fajnie, pięknie, ale nie możecie wchodzić do wody sami. W tym sensie, że rodzice muszą wiedzieć o tym, że wy idziecie się kąpać, że wy chcecie wejść do wody. Bo jeżeli wy pójdziecie i nie powiecie rodzicom, że idziecie się kąpać i coś wam się stanie, rodzice, no, że osiwieją, to będzie najmniejszy problem. Także zawsze mówcie rodzicom, gdzie idziecie, żeby po prostu się nie musieli denerwować. Zazwyczaj jest pewnie tak, że jeżeli chcecie się kąpać, to albo mama, albo tata stoją przy wodzie i na was patrzą, żeby po prostu było bezpiecznie. Albo wchodzą z wami do wody, tak? To w zależności od tego, jak tam się umówicie. Co ważnego, nie wolno wskakiwać do wody na główkę. Ja wiem, niektórzy mają kartę pływacką i myślą, że w ogóle są super pływakami i w ogóle wszystko mogą. No niekoniecznie. Nie wątpię, że świetnie pływacie. W to absolutnie nie wątpię, widziałam, było bardzo dobrze, ale o co chodzi z tym skakaniem na główkę? Jak jesteśmy nad jakąś wodą, tak naprawdę nie mamy do końca gwarancji, że dno jest bezpieczne. Bo na przykład jednego dnia wszystko fantastycznie, byliście w wodzie, w ogóle nic się nie działo, a na przykład wieczorem ktoś niemądry wrzucił na przykład w to miejsce butelkę, kamień i w to samo miejsce, które było wczoraj bezpieczne, dzisiaj może okazać się niebezpieczne. Na przykład staniecie na ten kamień, zranicie się w nogę czy na taką butelkę. Dlatego też nie skaczemy na główkę, bo nie wiemy, jak wygląda dno.
Może na przykład jak stoimy nad wodą, może nam się wydawać, że jest głębiej, a okazuje się, że jest płyciej. Wielu śmiałków, którzy właśnie mieli takie pomysły, skakali do wody, kończyło się to dla nich bardzo przykro. Można sobie złamać kręgi w kręgosłupie, może to grozić. Ja wiem, mówię rzeczy przykre, smutne, przerażające. Tak, po to, żeby Was ustrzec przed błędami, które popełnili inni. Można stracić czucie w nogach po takiej zabawie właśnie, kiedy nam pękną kręgi w kręgosłupie. Także nie bawcie się niemądrze. Chcecie skakać do wody? Okej, ale na bombę, czyli na nogi. W razie czego gdzieś tam pupą, stopą uderzycie, a nie głową. Pamiętajcie, nasz mózg, nasz komputer trzeba chronić. Kolejne miejsce, w które można się wybrać w czasie wakacji, to jest jakiś las, jakaś wycieczka do lasu. I Wy doskonale wiecie, bo sami pisaliście też kodeks turysty, czego nie wolno robić. No i między innymi nie palimy ognisk w miejscach, które nie są do tego wyznaczone. Dlaczego? Też pamiętacie, doskonale wiecie, bo to sami mi o tym pisaliście. Może się zdarzyć taka sytuacja, że jak będzie sucho, to się po prostu zapali nie tylko nasze ognisko, ale zrobimy takie ognisko w całym lesie, czyli po prostu możemy spalić niechcący las. W związku z tym palimy ogniska tylko w wyznaczonych miejscach, nie niszczymy przyrody, tam pięknie pisaliście w tych swoich kodeksach, nie niszczymy przyrody, czyli nie wyrywamy niczego, nie demolujemy, nie łamiemy gałęzi w drzewach. Nawet pokusiłabym się o to, żeby nie ruszać grzybów, które są dla nas ludzi niejadalne. Żeby nie podchodzić do takiego muchomora pięknego, czerwonego w białe kropeczki i nie kopać go, nie niszczyć, nie deptać, bo my takiego muchomora nie zjemy. Ale są miłośnicy takich muchomorów i im się nic nie dzieje. Na przykład jak różnego rodzaju zwierzęta mogą takie rzeczy lubić jeść. Jeżeli my zbieramy grzyby, no to też nie niszczymy grzybni, tylko elegancko. Tylko oczywiście te grzyby to bardziej tam koniec sierpnia i bardziej wrzesień, ale jeżeli teraz by się jakieś pojawiły, to po prostu nie niszczymy grzybni. Także w lesie też, pamiętacie, pisaliście w swoich kodeksach, nie krzyczymy, nie straszymy zwierząt. Jeżeli na przykład zdarzy się taka sytuacja, że będziecie szli przez las i gdzieś w zaroślach zobaczycie leżącą małą sarenkę, absolutnie do niej nie podchodźcie, bo ona leży tam dlatego, że zostawiła ją tam mama. Ona jest ukryta.
Mama po nią wróci. Jeżeli ją stamtąd na przykład zabierzecie, bo uznacie, że ojejku, biedna sarenka została sama, nie ma mamy, to ona nigdy tej mamy już nie znajdzie. I mama jej nie znajdzie. Także do zwierząt obcych, takich dzikich nie podchodzimy z różnych względów, no, chociażby ze względów bezpieczeństwa swojego i tych zwierząt również. To samo się tyczy gór. Jak jedziemy w góry, no to wiemy, nie schodzimy ze szlaków, nie wędrujemy gdzie nam się podoba, nie śmiecimy, nie brudzimy, ale wy to doskonale wiecie. Pamiętacie, to też przypominam o straszeniu zwierząt, bo w górach tych zwierząt jednak trochę jest. Nie gwiżdżemy i nie krzyczymy w górach, bo nasze gwizdy bądź krzyki mogą ściągnąć na nas lawinę kamieni. Może to być bardzo niebezpieczne dla nas i dla innych. W górach w tej chwili na pewno będą tłumy, więc też trzeba iść ostrożnie, uważać. Pamiętajcie też, jak rozmawialiśmy o górach, o zmienności pogody. Trzeba być odpowiednio przygotowanym, ubranym w plecaku. Najlepiej mieć rzeczy na różne warunki pogodowe, czyli i na ciepło, i na zimno. Czekoladę, herbatę, wodę, naładowany telefon, latarkę w razie czego, tak? Także się dobrze, bezpiecznie przygotowujemy i nie idziemy w góry w klapeczkach i w sandałkach, jakichś tam takich eleganckich, jak chodzicie do kościoła, tylko raczej buty takie, które nie zabezpieczą waszą nogę. Najlepiej, żeby zabezpieczyły kostkę, ale jeżeli nie macie butów za kostkę, to najlepiej, żeby to były takie buty typu bardziej już adidasy, trampki, albo już najlepiej mieć takie buty specjalne do chodzenia po górach, takie jakieś traperki. Ale jeżeli nie macie, to wystarczą jakieś takie przyzwoite trampki, przepraszam, adidasy, nie trampki, nie, ze względu na to, że no wasza noga musi być bezpieczna. Jeżeli natomiast ktoś zostaje w wakacje w mieście, to też trzeba odpowiednio się zachowywać. W wakacje pewnie będzie, no to zakładam, że przyjadą jacyś turyści, więc będzie więcej samochodów, duży ruch. Nie wiem, to już od zerówki wiecie, od przedszkola. Nie wbiega się na jezdnię bez sensu, tak żeby po prostu sobie wpaść na jezdnię. Nie gramy na jezdni w piłkę, ani blisko jezdni, bo jak piłka wpadnie na jezdnię, może zrobić wielką katastrofę, wpaść pod samochód, spowodować wypadek. Poza tym jak piłka wpada na jezdnię, to zdarzają się takie przypadki, że dzieciaki biegną zaraz za piłką, no i jest wielkie boom. Nie chciałabym mówić o konsekwencjach takiego wielkiego boom. Możecie sobie tylko wyobrazić.
Wiecie doskonale, jak należy przechodzić przez jezdnię. Poza tym w mieście też trzeba uważać, pamiętać o zasadach, o których rozmawialiśmy w tym roku i w zeszłym roku i na pewno w zerówce i rodzice Wam miliony razy mówili o bezpiecznym zachowaniu wobec osób, których nie znamy. Pisaliście pięknie właśnie, jak tutaj w czasie lekcji zdalnych o tym mówiłam. Wspaniale sobie poradziliście wtedy z tymi informacjami, co należy robić. Tego się trzymajcie, bo wiedzę macie. Ostatnia rzecz to są piesze wycieczki i wycieczki rowerowe, o których chciałabym Wam przypomnieć, jak się należy zachowywać. Jeżeli na przykład jesteście na wycieczce pieszej i jest chodnik, to spokojnie idziecie sobie chodnikiem i się w ogóle niczym nie przejmujecie. Natomiast jeżeli tego chodnika nie ma, jest to taka zwykła droga, to idziecie w taki sposób, żeby samochody, które jadą, nadjeżdżały z przodu. Żeby żaden samochód zza waszych pleców nie wyjeżdżał, bo jest to bardzo niebezpieczne. Wy powinniście iść przodem tak, żeby wasza buzia widziała nadjeżdżający samochód, czyli idziecie tak naprawdę po przeciwnej stronie drogi. Nie idziecie prawą stroną drogi, tylko lewą. Dla waszego bezpieczeństwa. A najlepiej, żebyście się, jeżeli będziecie musieli się tak poruszać, no to pilnować się osób dorosłych. Mówię, chodnik jest w miarę bezpieczny, natomiast taka droga, no to trzeba rzeczywiście uważać. Jazda na rowerze, pamiętamy o kasku na głowie i też stosujemy się do zasad ruchu drogowego, obowiązują każdego rowerzystę. W waszym wieku macie absolutne prawo jeździć po chodniku i wasi rodzice mają prawo jechać z wami po chodniku, jeżeli nie ma ścieżki rowerowej oczywiście, bo jak jest ścieżka rowerowa, no to jedziecie ścieżką rowerową i się niczym nie martwicie. No tak właśnie wygląda sytuacja takich wycieczek. Pamiętajcie właśnie o tym swoim bezpieczeństwie. I ostatni punkt, o którym sobie tak pomyślałam, to jest kontakt ze zwierzętami, a szczególnie z obcymi psami, bo w lesie raczej ani lis, ani wilk, ani niedźwiedź nie będą miały ochoty specjalnie do Was podchodzić. Ani żadnej inne sarenki. Jak Was zobaczą, to no, jeżeli byście spotkali któreś z tych ze zwierząt z małym, z ich potomstwem, mogłoby to być bardzo niebezpieczne. Ale zakładamy, że i wiemy o tym, że zwierzęta raczej niechętnie się z nami spotykają, ale już pieski żyjące w mieście jak najbardziej możemy spotkać. I co należy zrobić, kiedy spotykamy obcego psa i mamy ochotę go pogłaskać? Nigdy tego nie robimy. Tak, po prostu, że podchodzimy i głaszczemy psa, bo może się to dla nas skończyć bardzo nieprzyjemnie. Po pierwsze, może nam właściciel powiedzieć, proszę nie dotykać psa.
I będzie nam głupio. Więc zanim będziecie mieli na to ochotę, trzeba się zapytać, przepraszam, czy mogę pogłaskać psa? I właściciel może powiedzieć tak, proszę bardzo, albo powiedzieć nie, proszę nie głaskać psa. I do tego trzeba się zastosować. Bo nie wszystkie psy lubią dzieci. Nie wszystkie psy są przyzwyczajone do dzieci. Są takie psy, które mieszkają w domu, gdzie nie ma małych dzieci. I dla nich takie dziecko, które macha gwałtownie ręką, może wydawać się niebezpieczne. Może pies mieć odczucie, że chcecie go zaatakować. I może wtedy zaatakować was. Psy nie robią tego bez ostrzeżenia. Psy się w pewien sposób zachowują. Jak pies jest przyjazny i chętny do zabawy, to raczej przód jego tułowia będzie tak nisko ziemi, będzie pupa w górze, będzie merdał do was ogonem. Natomiast jeżeli będzie zjeżony, stać będzie na przednich łapach sztywno, będzie miał uszy położone, a sierść postawioną, to radziłabym stanąć, nie ruszać się, bo jak zaczniecie uciekać, to pies pomyśli, że wy chcecie się z nim bawić. W tym sensie, że po prostu zacznie was gonić, żeby was złapać. No i tutaj już może być nieprzyjemnie. Druga rzecz ważna, w momencie, kiedy widzicie, że pies zachowuje się właśnie w taki sposób, jakby chciał was zaatakować. Czyli jest sztywny, najeżony, warczy, pokazuje zęby, ma jeszcze położone uszy. Stanąć do niego bokiem, najlepiej, i na lekko rozstawionych nogach. Wtedy będzie wasza pozycja bardziej stabilna i będzie was trudniej przewrócić w razie czego. Nie patrzymy takiemu psu w oczy, bo on też może to odebrać jako swego rodzaju próba dominacji i ataku na niego, agresji. I ostatnia rzecz, jeżeli już, która nam się może przydać i która jakby może nas uratować, to jest przyjęcie pozycji żółwia, czyli kucacie na ziemi, a w zasadzie kładziecie się na ziemi, nogi pod siebie podkładacie, plecami do góry i rękoma chronicie głowę. Zakładacie w ten sposób ręce na głowę i chronicie, bo jak Wam ręce pies pogryzie, to będzie mniejszy problem, niż żeby pogryzł Wam głowę. Chronimy głowę właśnie w ten sposób. Głowa jest bardzo ważna, mówiłam, nasz komputer. Bądźcie bezpieczni, bawcie się dobrze w wakacje, nie przejmujcie się przez te 2 miesiące specjalnie szkołą, możecie sobie poodpoczywać. Jedyne, o co Was proszę, to czytajcie, przeczytajcie sobie Dzieci z Bullerbyn i praca domowa na wakacje, która była już w zeszłym roku. Zachęcam do pisania pamiętnika, do pisania dziennika, do zbierania pamiątek, żebyśmy mogli, spotykając się na początku roku, znowu zrobić sobie taką prezentację tych Waszych pamiątek, zobaczyć, gdzie byliście, bo to było bardzo fajne, jak bardzo też fajne rzeczy pisaliście w swoich pamiętnikach, opisywaliście swoje tam wyprawy, były bilety, były pocztówki. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Do pochwałki mam Hanię, która wysłała mi swoje Ulubione miejsce. Powiem Ci, Hania, fajny pomysł na to miejsce, ciekawy. Nie przedłużam, nie zamęczam Was. To już jest koniec, kochani.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Wakacje. Wakacje.
Jesteśmy wolni.
Widzimy się jutro o 9 rano.
Możemy iść.
Wy od strony naszego boiska, przy tym wejściu, gdzie mamy w szkole źródełko, ja od środka, widzimy się.
To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Nie będziemy się mogli poprzytulać za bardzo, ale przynajmniej będziemy się mogli zobaczyć.
To już jest koniec.
Ściskam Was, na razie wirtualnie.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Wysyłam Wam miliony całusków, przybijam miliony piąteczek.
Możemy iść. To już jest koniec.
Do zobaczenia, kochani. Pa!